Gelato, gelato.
Elado, Elado.
Gelato.
Tako mówię, że Elado.
A ja mówię, że gelato, a to znaczy, że będziemy dzisiaj oceniać w dwójkę bez Adama, bo Adam nie ma gustu i nie ma go też w Krakowie.
Tak. Dwie włoskie?
Dwie ligi, włoską i hiszpańską.
Tak, La Liga i Serie A wlatuje do nas.
Domówki po 8 zespołów z obu lig.
Wybraliśmy te takie topowe, przynajmniej w rozumieniu klasycznym, drużyny topowe.
Topowe. No, mniej więcej. Bo wiemy, że Juventus skończył nisko.
Jeżeli się okaże, że ten materiał się fajnie przyjmie i w komentarzach będziecie się domagać drugiej części tego materiału, no to może wówczas też poruszymy kwestię tych nieco słabszych drużyn.
Tak, słabszych albo tych ligomistrzowych, jak już wszystko będzie znane, ale niekoniecznie.
Tak, zastanawialiśmy się jeszcze nad trzecimi kompletami, nie?
Myśleliśmy nad tym.
Myśleliśmy, no ale koniec końców padło na wybór właśnie La Ligi i Serie A.
Ale musicie się szybko decydować, bo ten sezon taki ogórkowy na nagrywanie tego typu materiałów już się kończy, więc
Się kończy, to prawda. A tak swoją drogą przypominamy jeszcze o wszystkich linkach w opisie, tam bonus ze sponsora naszego kanału, czyli od Fortuny. Pojawiają się też już znowu konkursy na grupce, tak więc jeżeli macie ochotę wziąć udział w tego typu zabawach, no to odsyłamy na Facebooka.
jak co, to ludzie pamiętajcie, ja wiem o tych konkursach, wiem o nikach, tylko zbieram je i dopiero później wysyłam zbiorczo.
Tak, czasami z lekkim opóźnieniem, ale jak najbardziej te bonusy do Was trafiają.
Tak. Pierwsza runda już poszła.
Lecimy!
Dobra, pierwszy idzie tutaj, mniej więcej to alfabetycznie powinno iść, niekoniecznie nam się udało to zrobić, ale AC Milan.
Jedziesz na Milano, co?
W tych koszulkach, jeżeli dobrze kojarzę, chłopaki już grali pod koniec zeszłego sezonu. Ostatnio bodajże dwa mecze były rozegrane już w tych, no niektórzy uważają, że kontrowersyjnych strojach.
Czy to oznacza, że grali po benedyktyńsku?
Nie rozumiem.
Bo w koszulkach.
O Jezus Maria. No teraz zrozumiałem. O.
A czemu kontrowersyjnych? To one się spotykają raczej z negatywnym odbiorem? Ja nie wiem, nie śledziłem wśród sympatyków Rossoneri.
Ja tam słyszałem jakieś takie narzekania gdzie niegdzie, no. Kurde, no.
Nie wiem, no mi leży. Nie
Dla mnie to jest mocna czwórka.
wiem, co dałeś, ja dałem 4. Ja też, no bo uważam, że gdzieś tam...
No. Zabrakło do piątki, żeby jakiegoś wow.
Tak, brakuje do piątki, ale jednocześnie byłoby to chyba niesprawiedliwe, gdybym tutaj tą ocenę wyjściową przyznał.
No nie, trójka to by było za nisko, no.
Stąd czwóreczka.
Ja myślałem, że 4 a 5, a jednak takie...
Ale to fajnie, to widzę, że mamy zgodny tutaj, wyliczony gust.
Tak. Zgodne, tak.
Zgodny.
Atalanta jest następna.
Atalanta.
I no wiadomo, że trzeba by się spodziewać, jak chyba przy okazji większości włoskich zespołów, pasiaka takiego Joma.
A kto to jest producentem? Bo to jest jedna z tych koszulek Joma.
To jest Joma akurat.
To jest swoją drogą Adam przed wyjazdem do Czech na Morawę wysłał nam taką grafikę, która pokazywała właśnie poszczególnych producentów Serie A i jak to się różni na tle, dajmy na to, Premier League, bo tam chyba jest 4 głównych producentów, 4, może 5 maksymalnie, a w Serie A bodajże było 12.
Tak. No mniej więcej. No.
I ktoś z komentatorów Ligi Angielskiej zaznaczył, że nie kojarzy większości tych firm.
Tam jest po jeden...
A my się śmialiśmy, że no, większość kojarzymy, ale
To w większości są włoskie. I to jest to, co ja lubię właśnie we Włoszech, że oni są tacy bardzo lokalni.
tak, to jest super. A też mają dużo tych firm sportowych, nie? Takich z odzieżą sportową, które się przyjmują na rynkach europejskich.
Tak. Diadora, Kappa.
One nie są może popularne gdzieś tam w innych rejonach świata, ale ja pamiętam, że Lotto, Kappa to na naszym rynku zawsze były dostępne.
Kappa przede wszystkim. Tak.
Tego akurat nie kojarzę, tej Joty, tak?
I Joma chyba.
Jota. Joma.
Ja kojarzę tylko dlatego, że...
Dobra, ja daję 4.
Kurde, to jest mocne 3, mocne 3, między 3 a 4 myślałem, no.
Ja też. Ciekawi mnie rozwiązanie sponsorskie tutaj,
A to jest częste przy okazji Atalanty.
więc to się fajnie komponuje. No i ja jestem zawsze wielkim zwolennikiem lokalizowania herbu pośrodku. Nie wiem dlaczego, ale trafia to do mnie, więc za to +1.
No ja też. Ale skoro 3, dobra, to zróbmy tak, że jeżeli jest między 3 a 4, a jest nas dwóch,
3,5. To teoretycznie...
to, ale nie, zdaj 4, bo ja jestem taki między 3 a 4.
Dobra, ale ja mogę zrobić... Chociaż nie, może nie... Mogę zrobić połówkę, mogę tam klepnę... A dobra, no dobra. Jeżeli mówisz, że 4, to dajemy 4. To ostatnia osoba, w sensie ta osoba, która miałaby zaniżyć, to decyduje, w którą stronę idziemy.
Dajemy tak. Z pomiędzy. Tak.
Dobra, czyli czwórka. Ok. Fiorentina.
Fiorentina, Firenze, słuchajcie, widzę tę koszulkę.
Kurczę, ta koszulka wygląda jak te takie... Ja nie wiem, jaką one mają nazwę taką własną. Koszulki z lat 70., 80. Ja mam nawet chyba taką jedną. Polówki takie, wiesz, o specyficznej strukturze na gumie tutaj na dole, tak, tutaj na rękawkach.
Wiem, o co ci chodzi, no tak.
To mniej więcej to jest ten klimat, tylko że oczywiście z tutaj symboliką sportową, ale ciekawe.
Kurde, do mnie to nie trafia. Do mnie to nie trafia.
Ale się do mnie też to nie trafia, ale ciekawe rozwiązanie. No, chcieli pójść chyba w kierunku retro.
No, chyba takich też lilijek mam wrażenie, jakby takich, nie wiem, no.
To wygląda ponownie jak jakiś wygaszacz ekranu.
Ale to wygląda jak, no, wygaszacz ekranu tak trochę klaunowato, jak mam być szczery. I przy całej sympatii do tego miasta, które zwiedziłem i się w nim zakochałem, ale
Ale bardzo mi się podoba sam krój koszulki. To rozwiązanie z kołnierzykiem jest świetne. Dlatego ja idę w dwójkę.
prawda, dla mnie to jest dwuja. Dwuja.
Gdyby to było bez tej tekstury, bez tego wzorka, to nawet bym się pewnie pokusił o czwórkę.
No to tak.
A tak to niestety, ale na ten moment najgorzej oceniana koszulka Inter.
Najgorzej. Dobra, Inter. No wiadomo, co to będzie. Tutaj porównanie z zeszłymi latami.
Ja ogólnie Nie do końca przepadam za koszulkami, za trykotami Interu. Nie wiem dlaczego, ale moim zdaniem tutaj jest niewykorzystany potencjał zazwyczaj. Bawią się tymi paskami. Robią taki niestandardowy prążek, ale to nie... Imo.
Mam problem, bo
To by się to podoba?
mi się podoba, no.
Okej.
Dobra. Dla mnie to jest słaba czwórka.
Ja dam 2, więc tutaj nie będziemy mieć problemu.
3.
Trójeczka.
No.
Nawet zastanawiałem się nad jedynką, powiem ci szczerze.
No nie, nie, no.
Bo nie wiem, nie trafia to do mnie po prostu. Nie wiem, nie jestem w stanie nawet tego jakoś odpowiednio uargumentować.
Nie no, jedynka to jest jednak poziom już taki, że naprawdę jest źle. Juventus. I tu jest kontrowersyjnie już tak dość mocno.
To jest faktyczna zebra, co?
Zebra. I tu jeszcze widzimy, na obrazku widzimy Paredesa.
Zebraliśmy się tutaj. Czyli co, ściana między nami? Paredes to są ściany.
Aha, jest.
Paredes.
Tak. Milik widoczny też w tej koszulce. Tu są jakieś treningowe.
No, na prezentacji wygląda dobrze.
Tutaj widzimy Pogbę, który raczej będzie w tej koszulce siedział u lekarza. Oczywiście śmieję się, nie życzę mu tego. Fino alla fine. Tak mi ziomo życie płynie. Tak mi ziomo życie płynie.
A zerknij proszę niżej, bo tam czasami są pokazane zeszłosezonowe.
Fino alla fine.
Ja bym chciał sobie porównać, bo mam wrażenie, że tutaj sporo świeżości się pojawiło.
Nie ma akurat. No to jest akurat bardzo świeże. To się znacząco różni od poprzedniej koszulki, która nie była jakaś niesamowita w zeszłym sezonie. Tą koszulkę albo kochasz, albo nienawidzisz, mam wrażenie.
Ja pójdę za głosem serca.
No. Nie wiem, mam problem, no.
Wiedź w to jak Jeep. No, jesteśmy zgodni.
Jednak mi się bardziej podoba, no czwórka, ale jest coś, co mnie w niej odrzuca i odpycha.
Ja też dałem 4. Mi też się podoba. Bardzo to samo. Podobało mi się, ale to jest tak jak ogólnie chyba ze wzorem panterki i wiesz, jakiegoś lamparda. To on jest zawsze trochę odpychający, ale jednocześnie kusi, nie?
Tak. Kusi, tak, tak.
Mi się bardzo podoba ta żółć. Jest przepiękna.
A właśnie mnie ta żółć tak, no nie pasuje.
Się ten pomarańcz żółć, bo to na rękawkach to jest bardziej wpadające w pomarańcz.
Zbyt, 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 no tu jest taki ten, zbyt tropikalne to jest, mam wrażenie.
No ale chyba o to chodziło, chyba był taki zamysł, nie?
No, chyba tak.
W nawiązaniu do tej zebry.
Chyba tak. Lazio.
Lazio to tak sobie... Kto to tak? Nottingham Forest tanio wyglądał, nie?
No ale ten kolor ogólnie najczęściej dość tanio wygląda, mam wrażenie. Według mnie jest ciężko sprzedać taki błękitny.
Kurde, mi się podoba nawet.
To jest taki bieliźniany, nie?
Jest tak...
Taka no, bieliźniany niebieski.
Tak, no majtkowy.
Dawniej kolor dziewczynek, nie? W początkiem XX wieku i w zasadzie wcześniej to róż dominował mężczyzn, a
Tak, to też jest warte podkreślenia, że historycznie róż jest kolorem męskim.
taki niebieski właśnie, taki błękitny jest kolorem kobiecym. Przynajmniej kulturowo gdzieś tam tak to funkcjonowało.
Nie, ta koszulka kupuje, ja daję 4.
Dobra, ocen. Ja dałem 2 i w sumie to dobrze, bo myślę, że ta trójeczka jest tutaj jak najbardziej sprawiedliwa.
No mamy 3. Jest schludna bardzo ta koszulka.
Stać ich na więcej po prostu, bo Lazio ma tyle fajnej symboliki, że można byłoby się pobawić tym orłem trochę, gdzieś tam nawiązać tymi kolorami żółtymi trochę do herbu.
Jest schludna ta koszulka.
Mam wrażenie, że można z tego wyciągnąć więcej.
Dobra.
Dobra, Napoli.
Też tak mi się wydaje. I teraz musisz mnie właśnie trzymać, żebym w tym momencie nie wszedł do samolotu i nie poleciał z powrotem do Neapolu. Bo po prostu
Ale że co, żeby kupić tę koszulkę?
w ogóle do Neapolu polecieć. Wspaniałe miasto. Wspaniałe. A, cwaniaki, to jest z filtrem nałożone.
A faktycznie, no.
Ale jaja.
Wszędzie jest filtr w takim razie.
No wszędzie jest, no.
Mi się te dwójki podobają bardzo.
Ta wpływ Wenecji jest dość... Uuu, ale kurde, dobra.
Te dwójki są świetne. A to widzę, Emporio, tak? Produkuje.
Tak, już od chyba, to jest chyba drugi sezon z Armanim. Więc dość oryginalnie w sumie.
Ja dałem wyjściową trójeczkę.
Piąteczka. Są naprawdę schludne, ładne.
Okej. W sensie chciałem dać 4, ale ta kolorystyka, czyli ten filtr tutaj trochę przemówił za tym, żeby obniżyć ocenę, bo mam wrażenie, że na zdjęciach tych takich prezentujących koszulki wygląda to zdecydowanie lepiej, aniżeli na takich zdjęciach amatorskich, gdzie ten kolor trochę odbiega od tego, chyba, który chcieli uzyskać początkowo.
Aha. Mi się podoba to, że tam jest wszystko spójne. Nie. Przede wszystkim zrezygnowali, jeżeli dobrze wiem, z Lete, który jest producentem wody we Włoszech, jeżeli dobrze kojarzę, ale widziałem wodę Lete we Włoszech.
Super jest to rozwiązanie na rękawkach i no.
No właśnie, bo to jest nawiązanie do Scudetto, które zdobyli, więc tym bardziej mi się to podoba.
Okej, to jest piękne.
Jeszcze ta wstawka taka tutaj, która oddziela jakby...
No dobra, to ja zmieniam na czwórkę, ale to nie, ja zmieniam na czwórkę, ale to nic nie zmienia w kontekście
No dobra, okej, to i tak jest czwórka, no.
naszej oceny ogólnej, bo czwórka.
Roma, która już nie jest z New Balance'em, tylko z Adidasem i wleciała z czymś takim. I tutaj gusta są mocno podzielone.
Serio?
Ja widziałem już ludzi w Rzymie, którzy popierali w tych koszulkach. Nawiązanie mocne do koszulki z sezonu 9-2, 9-4, z tego co tutaj widzimy, my. Tak możliwe, że będzie wyglądało z tym, ze sponsorem.
Sponsorem?
I ja się spodziewam twojej oceny, bo już kiedyś zaznaczyłeś, że nie do końca trafiają do ciebie takie rozwiązania kołnierzykowe.
Nie chodzi o kołnierzyk. Jakby mam wrażenie, że ta koszulka jest jakaś taka pusta. Mało jakby...
No i ja lubię takie, tylko że one...
Ale ja też, ale to jest przez ten Adidas na ramionach, to na barkach,
Ale właśnie lepiej się prezentuje niż w przypadku Lazio, ta prostota tutaj, moim zdaniem.
bo masz to retro nawiązanie herbowe.
O, jest przepiękne, to swoją drogą.
No.
Ale ta kolorystyka też pozwala na to, żeby właśnie pójść w tym kierunku. Ja dałem 4.
Dobra, byłem bardziej w kierunku, a to jest takie u mnie słabe 4.
O. Okej, no u mnie silniejsze, bo skłaniałem się nawet ku piątce, więc idealnie wypośrodkowane.
Czyli 4. Ale rozumiem tych, którzy są oburzeni, że nie ma tutaj dwóch piątek.
To teraz co, Elado, La Liga, lecimy.
Elado.
Atletico.
Tak, Atletico Madryt, który wygląda tak. To jest ten? Tak, to jest ten.
Mam wrażenie, że te wszystkie koszulki wyglądają tak samo.
No niestety, ja wiem, że tam są jakieś poszczególne różnice co sezon, jeżeli chodzi o Atletico. Była taka. Tak, taka była.
Dobra, okej, ja mam... Dałem 4, bo jest to schludne, ale zadecyduj, bo...
Ten 3. No 4 jestem w stanie przyznać 4, bo zastanawiałem się nad czwórką.
Okej, dobra, no to idziemy w czwórkę. Ona jest schludna.
No ale to jakby nie wyróżnia i nic, no.
Nie wyróżnia się bardzo, ale wiem, że są w stanie spierdzielić to, więc <laughs> niech zostaniemy przy tej czwórce.
Dobra, Athletic Bilbao. Castor wleciał, który jest przeze mnie niezbyt tutaj najczęściej dobrze oceniany. No i tutaj patrzę na te szczegóły poszczególne.
Pokaż mi jeszcze wyżej.
Kurde, jesteśmy dość dobrze oceniająco dzisiaj, mam wrażenie.
Kurde, ja dałem 5, ale 4, ale skłaniałbym się ku czwórce.
1, 4. Okej, no to ja też tak myślę, że 4, bo jest bardzo ładna.
Więc chciałem powiedzieć, że taka słaba piątka, ale zabałem się, że dasz trójkę, wiesz, za tego Castora, więc dlatego <laughs> dałem piątkę.
Nie, nie, nie. Nie, tutaj jak ja za Castora potrafię dać wysokie, jak chociażby przy okazji Newcastle domówek.
Ale nie, to jest fajne rozwiązanie. Podoba mi się bardziej niż Atletico, dlatego chciałem być tutaj...
Mi też, tak. Tutaj to spójny sponsor z kołnierzykiem i tak dalej.
Ja chciałem być spójny.
Aha. Ale koszulka też.
Ale okej.
Dobra, FC Barcelona.
Barca.
Kurde, sezon temu był naprawdę przepiękny. Były naprawdę ładne, oryginalne, pomysłowe.
O, tutaj wycinali tymi nożyczkami takimi, jak w przedszkolu zawsze były, nie?
Tak, tak.
Te, które wzorki tworzyły.
Jakieś na siłę tutaj widzę nawiązania do Eric Cruyffa.
Ja uwielbiam zawsze, jak oni... To jest co? To jest Footy Headlines, tak?
Cruyff, tak.
Oni tutaj zawsze wyszukują, pewnie w nawiązaniu do jakiejś narracji, która jest sprzedawana przez kluby, Wyszukują jakieś takie zdjęcia retro, do których rzekomo stylistycznie ten nowy projekt miałby nawiązywać. I to jest czasami tak naciągane.
No i teraz też jest naciągane. To jest...
Dobra, ja dałem 2, ale wcześniej miałem 3, więc możemy dać 3. Czy skłaniałeś się ku dwójce?
No ja myślę, no... To nie jest tak obrzydliwe, żeby dać dwóje, ale to jest niewykorzystany potencjał.
Dobra. No w przypadku Barcy jak najbardziej.
Dobra, to zostajemy przy dwójce.
Dobra, okej.
Bo ja myślałem nad dwóją.
To będą boleć kules.
No mogą boleć. Ale słuchajcie, no nie podobało się nam się. Ja też słyszałem wiele opinii kibiców Barcy, że do nich ten projekt nie przemawia, że jest no zbyt nudny, tani.
Jest nudny. No jest nudny. Jeszcze się to źle komponuje z tymi spodenkami. Nie wiem. Jakoś tak.
No, możliwe, że na boisku to lepiej wygląda.
Dobra, Betis.
Betis, Real Betis. Hummel, jeżeli dobrze widzę? Tak. Chyba ładnie.
Niesamowite to jest to, że jakby Mats Hummels jest taki dobry na boisku, a jednocześnie inwestuje w branżę odzieżowo-sportową.
Tak. To by było dobre akurat. Powinni z nim jakiś kontrakt podpisać. Kurde, dla mnie to jest... Jeszcze zobaczę wyżej. Tutaj. Nie.
Ja mam... Waham się, mam mieszane odczucia.
Dwuja.
Dałem 3, ale chętnie chciałem dać... Ale Jezus. Dałem 3, ale skłaniałem się ku dwójce, tak więc ja tutaj sugerowałbym, żebyśmy obniżyli do tej dwójki, bo to jest mniej więcej poziom Barcelony.
No dobra, to dwuja, no. Tak, <laughs> jeszcze gorzej wygląda to według mnie.
To dawaj królewskich.
Ale nie na jedynkę.
Real Madrid.
Real Madrid. I tu jest grubo. Tu jest grubo. No tu trzeba obiektywnie przyznać, że to jest wysoka ocena.
Okej. No, ja ją widziałem. Się widziałem, to nie jestem jedyny, ale podczas robienia wszystkich grafik dotyczących centrum transferowego, jakichś różnych miniaturek, jeszcze kilka tygodni temu i byłem bardzo pod wrażeniem, więc piątka tutaj się broni.
Czyli co, mamy pierwszą piątkę? Ja nie mówię, ja na przykład mnie ta koszulka jakoś bardzo nie chwyciła za serce, ale muszę obiektywnie przyznać, że jest naprawdę bardzo ładna, no i
Nie jest schludna, ta prostota jest tutaj odpowiednio zbalansowana właśnie tymi takimi rozwiązaniami kontrastującymi z bielą, więc fajnie to wygląda.
zbalansowana, no. Tak, tak.
Taka bardzo sportowa.
Więc Real Sociedad.
A tu widzę, że drużyna koszykarska poszła w tym samym kierunku, tak? Oni tak zawsze robią?
Gdzie?
No tu masz koszykarzy, nie?
Aha, ale nawet nie zauważyłem.
Bo tam...
No możliwe. Tak, oni najczęściej mają dość spójne te stroje wszyscy.
Spoko.
Dobra, Real Sociedad.
Sociedad. Nie wiem, czemu oni się bawią z tą teksturą taką na paskach.
A właśnie mi się to podoba. Czegoś takiego dawno nie widziałem. O ile w ogóle.
No, jeszcze tu jest fajne, nie widziałem tego czegoś takiego dawno, że jest ta przerwa w pasku na herb. Najczęściej ten herb jest wkomponowany w pasek, więc jest dość oryginalne.
Rozumiem zamysł,
Dobra, ja byłem bliski,
ale daję wyjściową, więc dam 3.
ja byłem bliski piątki, ale dałem czwórkę, bo ten kołnierzyk mi się średnio podoba.
Dobra, ale to ja zadecyduję, idziemy do czwórki.
No dobra.
Będzie...
Zasłużyli.
No w porządku, no. Wyróżniają się na tle pozostałych zespołów. Teraz co?
Ostatnie dwa zespoły. I teraz tak, Sevilla.
Sevilla. Ja mam...
To jest nowe, to jest z zeszłego sezonu.
No wiem. Znowu taka cerata trochę, nie?
No, Castor.
Ale czemu tam ceratę wszędzie wciskają?
To są... O, te wyjazdowe mi wyglądają źle, jak mam być szczery. Ale nie oceniamy wyjazdowych.
Dobra, dawaj. Nie ma co tutaj się rozwodzić nad tym.
Dla mnie to jest 3.
Ja też dałem 3. Tutaj wyjściowa cena jak najbardziej jest gitem, więc przechodzimy do ostatniego zespołu. Żółtej Łodzi Podwodnej.
Myślałem, czy to jest Walencję, czy Villarreal, więc dałem Villarreal.
Nie widziałem tych zespołów. Villarreal.
To jest nowa, to jest stara.
Ta żółć mi się bardziej podoba niż w zeszłym sezonie.
No taki kanarkowy był bardziej, to jest taki głęboki.
No.
Żółty.
Okej, dobra. Ja już wykminiłem.
O, tu możemy więcej zobaczyć.
Ja mam słabość do Villarreal, więc to jak najbardziej pewnie też się kieruję jakimiś swoimi sympatiami.
O, w końcu na piłkarzu.
O.
Tu wygląda, dobra, to wygląda tutaj naprawdę dobrze. Albiol. Jezu, on jeszcze żyje, niesamowite.
On projektował tę koszulkę.
Dobra.
Chciałem dać 5, dałem 4.
Myślałem nad trójką, dałem 4, więc idealnie wyśrodkowane.
Okej, no to w porządku. Czwóreczka.
No i skończyliśmy.
Jesteśmy w miarę zgodni, nie? W sumie chyba tylko raz się zdarzyło, że mieliśmy jakiś taki większy rozstrzał.
Tak. Ja miałem 2, ty 4 chyba gdzieś, no.
No, to chyba był <laughs> największy.
Rozstrzał. I jedynki ani jednej jedynki.
No bo są na odpowiednim poziomie te koszulki.
Tylko Premier League chyba za bardzo idzie w komercyjne projekty i próbuje za bardzo zaskakiwać.
Starają się zaskakiwać, starają się gdzieś tam chyba je trochę odróżniać od pozostałych na siłę.
No i za bardzo streetwear iść.
No ale tam się faktycznie dużo chodzi w tych koszulkach.
A to jest niebezpieczne, ale to też trzeba doceniać.
Chociaż w sumie we Włoszech i w Hiszpanii również.
Jak byłem teraz we Włoszech, to cała masa ludzi chodziła w koszulkach włoskich.
Dobra, my dziękujemy, widzimy się w poniedziałek z kolejnym materiałem na naszym kanale. Jutro przerwa. Wracamy na pełnych obrotach już jak Adam powróci z urlopu. Tak więc bądźcie czujni. Do usłyszenia.
Dzięki, pa.